Cześć, z tej strony Miłosz, witam Was bardzo serdecznie na kanale Perfumolog. Za oknem śnieg i pomimo tego, że nie mamy jeszcze do czynienia z kalendarzową zimą, to wydaje mi się, że jest to odpowiedni czas na to, aby podzielić się z Wami moimi propozycjami perfum typowo zimowych. Będą to więc pachnidła, które będą mi towarzyszyć podczas najbliższych miesięcy. I oczywiście, jak to bywa z odcinkami tego rodzaju, niektóre perfumy pewnie się powtórzą, o niektórych już mówiłem na swoim kanale, no ale tak to po prostu już bywa. Nie wyobrażam sobie zimy bez niektórych pachnideł. One muszą mi towarzyszyć co roku, ale dla wszystkich tych, którzy oczekują czegoś nowego, znajdą się tutaj również pachnidła, o których nigdy wcześniej na swoim kanale nie mówiłem. Zima to czas, kiedy sięgamy po najcięższy kaliber, jeżeli mówimy o perfumach. Często są to kompozycje przykładowo orientalne, przyprawowe bądź perfumy typu gourmand, czyli takie, które posiadają w składzie nuty jadalne, takie jak wanilia, karmel. Chodzi o to, aby w ten zimny czas kompozycja otulała nosiciela, dodawała mu takiego, powiedziałbym, vibe'u świątecznego. Niektórzy właśnie szukają perfum, które kojarzą się z świętami, z świątecznym nastrojem i myślę, że takie perfumy również dzisiaj w moim filmie znajdziecie. Ale to też nie jest regułą. Przecież istnieje wiele perfum uniwersalnych, które równie dobrze sprawdzą się latem, ale także zimą czy jakąkolwiek inną porą roku. Dodatkowo zachęcam Was do tego, abyście eksperymentowali z perfumami. Spróbujcie przykładowo w zimową aurę założyć perfumy, które są totalnym letniakiem. Niektóre z nich potrafią pokazać całkowicie inne oblicze. Dlatego też uważam, że nie warto ulegać stereotypom i podążać za utartymi schematami. Testujcie, testujcie, bawcie się perfumami, bo naprawdę czasami mogą Was bardzo miło zaskoczyć. I zanim przejdziemy do mojej listy 10 perfum, które będą mi towarzyszyć tegorocznej zimy, jak zwykle chciałbym Was zachęcić do tego, abyście odwiedzili sklep zapachniści.com.pl, czyli drogerię internetową, w której znajdziecie naprawdę duży wybór nie tylko perfum, ale również kosmetyków. Zarówno dla pań, jak i panów wybór jest naprawdę duży. Dodatkowo przypominam o kodzie rabatowym o treści Perfumolog, dzięki któremu będziecie mogli kupić wszystkie dekanty, ale także niepełne flakony perfum o 10% taniej. Szczegóły znajdziecie w opisie pod filmem. I jeszcze krótka autoreklama. Jeżeli interesuje Cię świat perfum i wszystko to, co z nimi związane, to oczywiście zachęcam do subskrypcji tego kanału. Dzięki temu będziesz na bieżąco z kolejnymi publikacjami, a dla mnie jest to oczywiście motywacja i sygnał, że to, co robię, ma sens. Chciałbym także przypomnieć, że prowadzę konto na Instagramie, O nazwie Perfumolog. Tam z kolei znajdziecie bardzo krótkie, rzeczowe recenzje perfum, przeważnie nowości. Nawet teraz, dzisiaj opisywałem perfumy nowość od Matière Première Vanilla Powder. Myślę, że jeżeli ktoś lubi bardzo krótkie, skondensowane treści w formie pisemnej, no to zachęcam, sprawdźcie mój Instagram. Po tym przydługim wstępie przechodzimy do mojego zestawienia. Na miejscu 10 Initio Rehab. Te perfumy kompletnie mnie zaskoczyły, kiedy testowałem je po raz pierwszy. Dlatego, że patrząc na Fragrantikę, widziałem, że ludzie zaznaczyli podobne do Viktor & Rolf Spice Bomb. Patrząc na skład, nie mogłem uwierzyć, że te perfumy mogą pachnieć podobnie. Ale faktycznie one mają dużo elementów wspólnych, pomimo tego, że skład kompletnie tego nie sugeruje. Gdybym miał opisać, jak pachnie Rehab, to jest to Spice Bomb, tyle że znacznie lepszy jakościowo. Niszowy Spice Bomb o znacznie bardziej kremowym, gładkim charakterze. Więc możemy powiedzieć, że jest to pachnidło przyprawowe, pomimo tego, że w składzie nie uświadczycie przypraw. Ja uważam, że jest to właśnie Spice Bomb, do którego dodano drzewo sandałowe, delikatne drzewo sandałowe, niemal mleczne, kremowe, wraz z lawendą, ale lawenda tutaj nie przypomina perfum w stylu aromatyczno-fougère, bardziej coś kremowego, tak jak wcześniej powiedziałem, mlecznego. Bardzo ciekawe perfumy, jeżeli lubicie podstawowego Spice Bomba, ale chcielibyście czegoś o level wyżej, to uważam, że jest to świetna kompozycja. Ja się zakochałem w tych perfumach i o ile nie przepadam za zwykłym Spice Bombem, bo ja tam czuję głównie cynamon i niewiele więcej, tak tutaj jest to znacznie ciekawsza, bogatsza kompozycja z lawendą, która nie drażni. Jest to lawenda, która nadaje takiego charakteru kojącego. Jest to jeden z tych komfortowych zapachów, w którym po prostu czujemy się świetnie. Coś takiego jak Reflection Man. To również zapach, który poprawia nastrój, w którym czujemy się wręcz błogo. Taki właśnie jest Rehab. Jeżeli jeszcze nie znacie, to polecam. Numer 9. Carolina Herrera Bad Boy Le Parfum. Moim zdaniem perfumy niedoceniane i w ogóle mam wrażenie, że nieczęsto możemy o nich usłyszeć na perfumowym YouTubie. Jak dla mnie najlepszy zapach z całej linii Bad Boy, chociaż muszę zaznaczyć, że cała linia Bad Boy moim zdaniem jest całkiem atrakcyjna i zamierzam poświęcić jej cały materiał. A jak pachną omawiane perfumy? Dla mnie jest to zielono-korzenno skórzany zapach, gdzie mamy do czynienia z dość dużą ilością przypraw, korzennych przypraw z dominującym pieprzem.
Ale jest tutaj również bardzo charakterystyczna, lekko mdła, słodkawa zieloność, która przywodzi na myśl charakterystyczną roślinę, której nazwy YouTube nie pozwoli mi wymówić. Ale oczywiście wiecie, o co chodzi. Dodatkowo w bazie mamy do czynienia z delikatną skórą, która nie jest zbyt wymagająca, powiedziałbym raczej przyjemna. W ogóle cały charakter perfum jest skórzano-korzenny, ale o wyraźnie aromatycznych akcentach. Jak dla mnie takie połączenie sprawdza się świetnie. Wydaje mi się, że równie dobrze te perfumy sprawdziłyby się na wiosnę czy jesienią, natomiast jak dla mnie największą radość odczuwam z noszenia ich właśnie zimą. Fajne perfumy, sprawdźcie, jeżeli jeszcze nie znacie, przede wszystkim nieoklepane, a dla mnie jest to ogromny plus. Numer 8 to Amouage Interlude Black Iris. Akurat te perfumy posiadam w formie odlewki i jest to już moja druga odlewka. Natomiast nie przewiduję zakupu pełnego flakonu ze względu na parametry, ale także na to, kiedy ja używam tych perfum. Mam na myśli to, że parametrowo jest to potwór, jak każdy zapach Interlude. Natomiast jeżeli chodzi o okazję, kiedy używam tych perfum, to uważam, że nie jest to zapach na co dzień. Pomimo tego, że jest to zapach typowo zimowy, jesienno-zimowy, bo uważam, że ciężkość tego zapachu wyklucza stosowanie go wiosną czy latem, to jednak są to perfumy moim zdaniem typowo wieczorowe, na szczególne okazje. Dlatego też nie mam zamiaru kupować flakonu, którego bym po prostu nie wykorzystał. Jeżeli znacie podstawowe Interlude, to pewnie ciekawi Was, czy omawiane Black Iris są podobne do pierwowzoru. I powiem Wam tak, one oczywiście mają elementy wspólne i nie da się nie zauważyć, że jest to flanker Amouage Interlude. Natomiast tak jak ja nie przepadam za podstawowym Interlude, tak uwielbiam Black Iris. A dzieje się tak dlatego, że podstawowe Interlude odbieram jako pachnidło przeładowane składnikami, głośne, wręcz ordynarne. Dodatkowo oregano, które jest nutą charakterystyczną, z jednej strony ciekawą, bo nie jest to coś, co możemy spotkać często w innych kompozycjach, ale z drugiej strony ja nie mam ochoty projektować oregano na 5 km, a niestety tak się czuję w podstawowym Interlude. Tymczasem Black Iris, jak sama nazwa wskazuje, to zapach, w którym skupiono się na irysie, ale irys jest tutaj podany w całkowicie inny sposób, w jaki możecie sobie wyobrazić, jeżeli znacie inne kompozycje typowo irysowe. No bo nie jest to irys, który może kojarzyć się z damską kosmetyczką, czy przykładowo z marchewką, jak często kojarzy się irys przykładowo w perfumach mainstreamowych. Tutaj irys jest O wiele bardziej szlachetny. Powiedziałbym, że jest to maślany irys, kremowy. Ciężko mi to opisać słowami, ale te perfumy, irys w tych perfumach pachnie całkowicie inaczej od innych znanych mi perfum irysowych. No i oczywiście warto zaznaczyć również to, że tutaj nie mamy tego charakterystycznego oregano, które znajdowało się w podstawowym Interlude. Nie tylko irys tutaj występuje, bo oczywiście oprócz irysa mamy tutaj taki, powiedziałbym, kadzidlano-żywiczny vibe. Jest tutaj mirra, jest olibanum, więc najprościej można byłoby opisać te perfumy jako kadzidlano-żywiczny irys. Coś pięknego, jakość kosmiczna, parametry również. Jeżeli szukacie wybitnie eleganckich perfum, które wymagają już od osoby nieco bardziej formalnego ubioru na wyjątkowe okazje, perfumy wieczorowe, które w szczególności sprawdzą się właśnie zimą, to wydaje mi się, że Black Iris wręcz jest do tego stworzony. I jak wcześniej powiedziałem, nie potrzebujecie całego flakonu, który jest dość drogi, bo parametry tych perfum pozwalają na cieszenie się odlewką przez dłuższy czas. Dwa psiki i jestem pewien, że będziecie wyczuwać te perfumy minimum 12 godzin. Kolejna propozycja to perfumy, o których już mówiłem na swoim kanale, ale przekonałem się do nich z czasem. Początkowo uznałem, że jest to zapach dość przeciętny, przyjemny, ale jednak przeciętny. Doceniłem je z czasem i nawet 2 dni temu nosiłem je globalnie. Dlaczego mówię, że doceniłem je z czasem? Ja po prostu zbyt dużo od nich oczekiwałem. A to ze względu na to, że na zagranicznym perfumowym YouTubie perfumy te były bardzo często porównywane do zapachu, który w mojej kolekcji zajmuje szczególne miejsce i perfumy te wręcz uwielbiam. Mam tutaj na myśli Roja Enigma. Czy one są do siebie podobne? Nie, moim zdaniem nie są jakoś szczególnie podobne. Nie zmienia to jednak faktu, że Tonka Cola jako zapach to kompozycja wyjątkowo udana i jeżeli odrzucicie te wszystkie porównania, nie będziecie od nich oczekiwać, że będą naśladowcą perfum Roja, to okazuje się, że otrzymaliśmy od Mancery naprawdę udane pachnidło. Wiele osób było ciekawych, czy perfumy te faktycznie pachną jak Coca-Cola. I ja już o tym mówiłem, że jak dla mnie nie za bardzo. One być może pachną jak jakiś wygazowany napój kolopodobny, korzenny z wiśnią w tle, ale to tylko na początku. Im później, tym te perfumy moim zdaniem stają się ciekawsze. A w bazie mamy do czynienia już niemal tylko z cynamonem podanym w piękny wręcz sposób, z takim, który kojarzy mi się bardzo delikatnie, ale jednak z Kilian Angels Share, który również jest w bazie zdominowany przez cynamon, ale również mamy tutaj bardzo delikatne, żywiczne klimaty za sprawą benzoesu. Perfumy moim zdaniem świetne, szczególnie właśnie zimą. One nadają takiego otulającego charakteru, nosi się je niczym szal, dlatego też nie sugerujcie się opiniami, po prostu przetestujcie. Uważam, że jak na zimę jest to wyjątkowo udane pachnidło.
Moja kolejna propozycja to Encelade i te perfumy to świetny przykład na to, że zapachy powinniśmy testować kompleksowo podczas różnej aury, podczas różnej temperatury, po to, aby nie skreślić ich zbyt przedwcześnie, bo właśnie taki przypadek miałem z omawianymi perfumami. Pachnidło to zostało stworzone przez wspaniałego perfumiarza, a mianowicie pana Bisza, i po genialnym wręcz Bois Imperial czy Ganymede wydaje mi się, że oczekiwania były tak wielkie, że perfumowa społeczność raczej chłodno przyjęła tę premierę. I ja też początkowo stwierdziłem, że te perfumy są nijakie. To znaczy być może nie nijakie. Chodziło mi o to, że zapach ten po pierwsze jest dość prosty, niemal prostacki, bo mamy tutaj do czynienia być może z czterema nutami, zapach się nie rozwija, pachnie niemal przez cały czas tak samo, a dodatkowo odebrałem ten zapach jako wyjątkowo mdły, ale muszę zaznaczyć, że testowałem je podczas wyższych temperatur. Po pierwszej aplikacji odebrałem je jako wyjątkowo mdłe ze względu na dużą ilość tonki. Tonki w towarzystwie nut drzewnych, ale także zamszu. Wydawało mi się, że tutaj się nic nie dzieje. Dodatkowo jest tutaj dość dużo wetywerii, a także nut typowo aromatycznych. One z jednej strony są mdłotonkowe, ale jednocześnie aromatyczne. Nutą, która się tutaj wyróżnia, jest rabarbar i ten rabarbar w połączeniu z typowo mdłym, lekko słodkim, tonkowym wydźwiękiem to połączenie wydawało mi się po prostu głupie, takie stworzone powiedzmy na siłę. I dopiero kiedy przetestowałem te perfumy podczas ujemnych temperatur, no to stwierdziłem, że muszę mieć flakon. Właśnie kończę odlewkę i wiem, że skończy się na tym, że flakon dołączy do kolekcji chociażby 30 ml, bo taka pojemność również jest dostępna. I to, co latem wydawało mi się mdłe i po prostu brzydkie, zimą kompletnie mnie oczarowało. Dlatego też podkreślam, warto testować perfumy w różnych warunkach. I dzisiaj jestem przekonany, że takie właśnie połączenie czegoś nietypowego, czyli tego rabarbaru wraz z lekko słodką bazą drzewno-tonkową, a także wetywerią na pierwszy rzut nosa, wydaje się to kompletnie nielogiczne, niepasujące do siebie. Tymczasem przy niższych temperaturach wyraźnie robi robotę. Polecam, jeżeli jeszcze nie znacie, to uważam, że być może nie są to złożone perfumy, które jakoś mocno się rozwijają, ale z całą pewnością są ciekawe.
Givenchy Pi, czyli słodziak z klasą. Moim zdaniem w porównaniu do dzisiejszych ulepnych premier te perfumy mają to coś, co brakuje właśnie nowoczesnym kompozycjom. Już o nich mówiłem niedawno, więc nie będę się rozgadywał. Chodzi mi tylko o to, że to nie jest ulep, czyli coś, co obecnie serwuje nam mainstream niemal przy każdej premierze. Mamy tutaj wanilię, ale jest ona podana w naprawdę piękny sposób. Wanilię z migdałem i to połączenie daje taki efekt ciasta świeżo wyciąganego z piekarnika. I nie ma tutaj czegoś syntetycznego. Moim zdaniem w tych perfumach czuć jakość minionych perfumowych lat, wtedy, kiedy właśnie kompozycje cechowały się dobrą jakością składników, kiedy były bardziej złożone. Nie jest to typowy pospolity słodziak, bo pomimo tego, że mamy tutaj do czynienia ze słodką bazą właśnie miodowo, przepraszam, migdałowo-waniliową, to jest tutaj również dość zaskakujące otwarcie, a mianowicie rozmaryn, czyli nuty ziołowe w otwarciu, które przeistaczają się w coś typowo słodkiego, ale nie ulepnego. Polecam wszystkim, którzy lubią perfumy waniliowe. Moim zdaniem jest to właśnie perełka, jeżeli mówimy o nutach typowo spożywczych. Grand Soir. O tych perfumach mówiłem chyba tylko raz w kontekście perfumowego uzależnienia. Jeżeli jeszcze nie widzieliście tego materiału, to zachęcam do kliknięcia w link powyżej. Mówiłem o tym, że zapach ten marzył mi się od dłuższego czasu, ponieważ dla mnie jest to jedna z najpiękniejszych kompozycji, jaką kiedykolwiek miałem okazję poznać. Ale po zakupie perfum jakoś nieczęsto po nie sięgałem. Zmieniło się to tej zimy. Sięgam po nie często i dla mnie jest to idealny wręcz przykład, że perfumy minimalistyczne potrafią pachnieć pięknie. Bo tutaj niewiele się dzieje. Głównymi nutami są wanilia, a także benzoes, ale to, jak te perfumy są świetne jakościowo, jak genialnie są zblendowane, czyni je tak świetnymi. Wanilia nie jest przesłodzona, benzoes nie jest zbyt nachalny, te perfumy nie są ani zbyt żywiczne, ani zbyt dymne. One są po prostu idealne. I pomimo tego, że skład mógłby sugerować, że będzie to coś słodkiego, coś żywicznego, ciężkiego, to powiedziałbym nawet, że one posiadają pewnego rodzaju lekkość. Perfumy te są świetliste, wręcz solarne. Ciężko mi to wytłumaczyć, trzeba je po prostu przetestować, ale dla mnie jest to przepiękna wanilia, która z benzoesem tworzy coś, no po prostu arcydzieło. Ja te perfumy wręcz uwielbiam i gdybym miał wymienić na przykład trzy najpiękniejsze kompozycje, jakie kiedykolwiek poznałem w życiu, to z całą pewnością właśnie te perfumy by się w takim rankingu znalazły.
Kolejne pachnidło to Bentley for Men EDT. I moim zdaniem, gdyby te perfumy kosztowały 3 razy drożej, to nadal prezentowałyby wręcz genialny stosunek jakości do ceny. Nadal nie potrafię zrozumieć, jak można stworzyć tak świetne jakościowo perfumy w tak niewielkiej cenie. Oczywiście jest to zapach, o którym już mówiłem na kanale wiele razy, ale to tylko potwierdza to, jak bardzo wysoko cenię te perfumy. W naszej perfumowej społeczności o wiele bardziej doceniana jest wersja EDP, czyli Bentley for Men Intense. Ja natomiast bardziej preferuję wodę toaletową. Jest to przepiękne połączenie rumu wraz z cynamonem. Rum w perfumach pachnie dość specyficznie. Jeżeli nie znacie tej nuty z innych zapachów, no to nie wiem, czy te perfumy się Wam przy pierwszym kontakcie spodobają. Dodatkowo one w późniejszej fazie pachną delikatną skórą, ale to jednak rum wiedzie tutaj prym. Rum z cynamonem. Coś pięknego, perfumy o genialnej wręcz jakości, patrząc na cenę. Dodatkowo zamknięte w solidnym, ciężkim flakonie z metalową górą. Naprawdę, jeżeli szukacie perfum o świetnej jakości, które nie zrujnują waszego budżetu, no to jest to wręcz must have. Moja przedostatnia propozycja to perfumy, bez których nie wyobrażam sobie zimy. Perfumy wręcz stworzone na obecną aurę. Maison Margiela by the Fireplace. Jak dla mnie najlepsze perfumy marki, w których nazwa wyjątkowo adekwatnie pasuje do zawartości flakonu. Czyli możecie sobie wyobrazić, że one pachną jak palone drewno w kominku, ale mamy tutaj również dość dużo słodkich nut. Na mnie najbardziej wybija się coś, co pachnie jak karmel. Natomiast w porównaniu z damską skórą, bo moja żona również używa tych perfum i również, podobnie jak ja, je wręcz uwielbia, na mojej skórze one nie są aż tak słodkie jak na żonie, na której pachną głównie karmelowo. Na mnie jednak ta nuta palonego drewna jest dość wyraźna, co bardzo mnie cieszy, bo uwielbiam ten efekt. Jeżeli więc marzy Wam się klimat podczas mroźnej zimy, w którym to ogrzewacie się w górskiej chatce przy ogniu, to nie ma lepszych perfum, które lepiej odzwierciedlałyby taki klimat. Serdecznie polecam, moim zdaniem są to wręcz idealne perfumy typowo zimowe. I czas na miejsce pierwsze, czyli perfumy, po które zamierzam sięgać najczęściej tegorocznej zimy. Parfums de Marly Pegasus Exclusive. Kiedyś w jednym z filmów stwierdziłem, że gdybym miał stworzyć swój ranking perfum Parfums de Marly, to Laytona Exclusive postawiłbym wyżej od Pegasusa Exclusive. I wiecie co? Cofam to, co powiedziałem. Jednak nie. Pegasus Exclusive ma w sobie coś, co ja wręcz uwielbiam. Czyli nuty drzewne, a konkretniej drzewo gwajakowe podane w bardzo ostry, zadziorny, Bezkompromisowy wręcz sposób. Dodatkowo w bazie pojawia się również agar, który jeszcze bardziej podkreśla te nuty drzewne, nadaje tym perfumom jeszcze więcej charakteru. Ale to nie jest tak, że mamy tutaj agar, drzewo gwajakowe i nic więcej. Nuty te są naprawdę fajnie przełamane, ale bardzo delikatnie, wanilią, która nie nadaje tutaj zbyt dużej słodyczy, tylko delikatnej słodyczy wraz z migdałem. I mamy tutaj również coś, co nadaje lekkiej pudrowości. A za to z kolei odpowiada heliotrop, a także jaśmin. Czyli możecie sobie wyobrazić, że z jednej strony jest to zapach leciutko słodki, delikatnie pudrowy, ale to jednak nuty drzewne, które w bazie stają się nieco bardziej agresywne, wiodą tutaj prym. Coś pięknego, złożona kompozycja, która ma ewidentnie charakter. Dla mnie są to najlepsze obecnie perfumy zimowe, jakie znajdują się w mojej kolekcji. Posiadam resztkę płynu we flakonie, ale jestem pewien, że po wypsikaniu tych ostatnich mililitrów z całą pewnością nabędę kolejny flakon. Jeżeli dotrwaliście do końca, to oczywiście dziękuję Wam za uwagę. Będzie mi niezmiernie miło, jeżeli zostawicie łapkę w górę dla lepszego zasięgu filmu. I jak zwykle bardzo chętnie poczytam komentarze, czego Wy zamierzacie używać tegorocznej zimy, po jakie perfumy Wy zamierzacie sięgać. Podzielcie się swoimi typami. Widzimy się za tydzień. Do zobaczenia. Cześć!